Tak jak ja nienawidzę nowego Color Pulse, tak. Piosenka, która jest zatytułowana Will So Back, to jest absolutny banger. Dobra, e, Splatfestik, tak? Proste. Więc czas się troszeczkę pobawić. Jaki jest mój pomysł na zabawę? Czterech gwiazdek nie wbiję, ale to jest śmieszne i chyba tym sobie pogram, bo ta broń chciałaby mieć bombkę. I czysto teoretycznie ją ma. Dlaczego teoretycznie? To już pokazuję. I oczywiście mirror match. Uhu. Flounder Heights jest na Tricolor, to jakby ktoś nie zauważył. A tutaj ściana jest nie do pomalowania. A każdy wie, że ściany, których nie da się zamalować, to jest problem. Muszę pamiętać, że jestem w defending teamie. O. Okej, więcej fizzbangów. Właśnie o te bombki mi chodziło. To jest zawsze chip damage, który ta broń bardzo lubi. Aha, okej, czyli taką sztuczkę robimy, co? To tu będzie próbował wejść? Pewnie będzie. O. Nie. Predictable. Okej, e, mój plan działania na tę grę po prostu przeszkadzać każdemu. Ej, wait, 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 wait. Bo ja tu mogę w fajnym miejscu sprinkler postawić. Nice. Widział mnie? Nie widzieli. Okej, cool. <laughs> Oh, I'm goated. Name. E. Okej. Czego kolega szuka, to my się nigdy nie dowiemy. Się mnie nie spodziewał, watch this shit. I mean, spodziewać się nie spodziewali. Hmm. Mon sprinkler? No nie!
Jak on żyje? No dziękuję. Aha, no okej. No. To jest taki blob moment, że ja nie wiem. Debil. Ej, wejdź w sprinklera. Debil. O! Czy to był Fizzbang? To chyba Fizzbang zabił. Okej, nice. Czemu tutaj nie można jakieś flanki było zrobić albo coś? To jest tak gówniane. Oni po prostu usunęli kawałek mapy. Unironically contender na najgorszą mapę na Tricolor. No, dobijcie ich. Okej, fioletowi są power. Aha. Nie, rzuć tą buję. Okej. Spoko. Ale ja tutaj teraz muszę pilnować. Easy. Aha. Po prostu uniknął tych ataków. Cool. No, różowy coś kombinował, nie wyszło mu. <laughs> Okej, free kill. Ej, wykurzyło go stamtąd. <laughs> Czy oni się tutaj razem... Oni się tu razem skampili na nas po prostu. Co za kurwy małe. Easy. Nieważne. <laughs> Ale przyszedł kurwa po mnie. Szybko, bo tam pomóc trzeba. No, ja nie wiem, czemu różowy zabił zielonych, ale sure. You do you, I guess. Nie? Nie ma. Cio. <laughs> O, oh, man. Wolf. <laughs> Easy. Macie ten tam jest. Bawcie się dobrze. <laughs> Okej. Bullying. Okej, cool. O nie, nie, no właśnie. Żegnamy kolegę. Ja sobie jakiś tenty puszczę.
No i fajnie. It's that easy. O, fuck. A jeszcze mnie ziomuś wziął od tyłu. A, bo ja mam tylko jeden fizzbang, okej. Jak on żyje? O! Ja też żyję. Już nie. <laughs> Dobra. Króciutko z nimi. E, jednak nie. Bruch. Nope. Easy. Predicted. Tak naprawdę to nie. O, okej. To dosięgnęło. Nice. Fizzbang. Nice. O, ktoś nie ma na bombkę już. E, bozo. Ziomuś próbował i to tak bardzo. O. Ja się nad nimi chyba znęcam tutaj. Yeah. Obvious. Oj. Nie weźmie tego sygnału, ma osiem sekund. Yeah, nice. Yo, double aerospray. Uh. No i fajnie. Najłatwiejszy kill mojego życia. O, mip, mip. Boże, shit. O, ziomuś się... Ziomuś solidnie się... Jeszcze bardziej. Nice. Okej, którego tu już ciągnie? We take those. Easy. O, okej, to zabiło, spoko. Dobra, ja się wycofam. Jebać tego typa. Grani. Easy.
Okej. Okej. Nice. Nie nice. Oni się na mnie po prostu rzucają, no co jest? Jaki oni beef ze mną mają? Dać mi. Dobra, full agro lecimy tą gierkę. A, I threw. Co mnie tak odepchnęło, przepraszam? Nie ma. Jakby... Co to kurwa było? Lustrik cztery, dobra kurwa gra. Dobra, jak jest zmiana planu, wezmę sobie machine, pójdę na zwykłe terfy. Lecimy. Nie wiem, spróbuję jeszcze siedem gierek machine pograć i kończymy na dzisiaj. Po prostu ta sesja Tricolor to chyba było największe ścierwo wszechczasów. A, <laughs> okej. Dobry start. Oni po prostu feedują do Clasha. Tak, oni in fact po prostu feedowali na Clasha. Cool. O. Nice. Easy. Lecę po Clasha, bo go nie lubię. Easy. Czyli ledwo żyję. Fuck. Dobra, teraz jest zakaz umierania. Nice. <laughs> Też nice. Ej guys, bo my chyba throwowaliśmy na koniec. Nieważne. Od razu mi lepiej idzie, jak mam jakąś dobrą mapę, na której mogę grać. O! O! O, bro was struggling. Ojoj. Ojoj. Dlaczego moje życie doszło? Chciało mi się bardziej malować spawna dla Zuki, niż <laughs> lecieć na mida i mordować. Eh, mój team daje radę. Nice.
Ej, kolego! Nie wolno. Come on. Ej, ale to by było fajnie, jakby to się skombowało. W ogóle czy coś może skombować? Nawet nie wiem, ile Fizzbang damage'a zadaje. Zgaduję, że trzydzieści? trzydzieści to by była bardzo ładna liczba. Obstawiam trzydzieści. To się kombuje. Nice. trzydzieści damage'a zadają. Clean. <laughs> Nice. Ja kocham tą broń. Nice. Ciągle jestem na samym dole, bo najmniej maluję. Pojawił się plan. Taki bardzo fajny. Wraca Special Charge. No i co? Robimy Screen Gaming. Nie ma? Uj, ja ledwo żyję. Nie! Bro! Ho! Okej, nice. <laughs> That shit was clean. Okej. Chociaż właściwie ja lubię każdy wałek. Oprócz Big Swiga. O Big, o Big Swigu nie mówimy. Łatwiutko. Nie. Trzy. Blisko było. Nie ma. Też nie ma. A to tylko edit. Łe, to chill. Z edita to ja sobie tyle robię. Easy. O, kocham ten special na tej broni. O, o, stinky. Kocham Foil Flingzy, no. Co tu więcej mówić? Haha! O, okej. Okay. Edit nie wie, co zrobić. Czekaj, ziomuś, pomogę. Nara. Oni mnie nie widzą. Uuu. Uuu, very scary. Nice, warto. A, okej.
Chip is chip. Fuck. To się nazywa epicki throw. A to się nazywa epicki comeback. Jakby... I'm that fucking guy. Okej, ja te dowserki widzę. Ja już po niego idę. Koledze się coś chyba pomyliło. Kurwa. Mon? Jak? Jak on to przeżył? Dwa fliki dostał na mordę. Jeszcze żył. Debil. O. Ten od razu zdechł. Dobra, jaki power? Yy, słabo. Bardzo słabo. A już ma dosyć. Ja dobrze kojarzę, czy tutaj ogień strzela? O, chyba właśnie z tego. Aim. Dobra. Dzięki wam wszystkim za oglądanko. Mam nadzieję, że się podobało. Ja mam nadzieję, że jak będzie Springfest, to on będzie jakkolwiek dobry. O, jest ogień. No, ale dobra, ten Splatfest był co najmniej mid. Czy w najlepszym przypadku był mid. Dobra, e, Keyboard pewnie przegra. Mm, Drums jakby to już jest scripted, Drums wygrywa. A Guitar dostaje participation reward. No, to dzięki za oglądanko, ludzie. Bye bye.